Odbierz te skiny po nowej aktualizacji w Fortnite, która właśnie trafiła do gry dosłownie moment temu. Nowy update wszedł dosłownie dzisiaj o 10 rano i musisz wiedzieć o nim wszystko, a dokładnie dostajemy mini karnet bojowy dla wszystkich graczy, masę skinów, nowe przedmioty, przywrócone old rzeczy, zestawy muzyczne, informacje o Kratosie, Travisie i o wszystkim, co musisz wiedzieć, co było w tym update'cie, ale ty pamiętaj, że jest konkurs na 1000 vdolców, chcesz je wygrać jakiegoś fajnego skina, zobacz, nie wygas ci kod Kamstar2 Fortnite, subik, łapeczka w górę, follow na Instagramie Kamstar, komentarz pod filmem, który masz w opisie, a wyniki na Twitchu, gdzie codzienne live'y, link w opisie, a my lecimy. Pierwsze co, do gry dzisiaj trafiło masę, ale to masę rzeczy. Update przyniósł nam content na najbliższe 2 tygodnie i wiemy dokładnie, co otrzymaliśmy. Pierwsze co, ogromna kolaboracja, która potrwa około 2-3 tygodnie z awatarem Legendomanga i ponad 10 darmowych rzeczy, skiny, lotnie i masę, ale to masę rzeczy, jak i również mityków w grze. Pierwsze co najważniejsze musisz wiedzieć, każdy gracz otrzyma mini darmowy karnet bojowy i to jest gwarantowany przedmiot dla wszystkich graczy, więc jeśli oglądasz ten film, też go dostaniesz. Co trzeba zrobić i jak będzie on działał. Karnet jest mega, ale to mega prosty. Jedyne co nie trzeba zrobić, żeby go otrzymać, to wejść do gry, a następnie wykonywać specjalne zadania, co około 3 dni zadania i będziesz wbijał kolejne poziomy tego karnetu. Poziomów będzie około aż 10 i tu będziesz widział koncepty, jak on będzie dokładnie wyglądał. Będziesz miał takie rzeczy jak na przykład kilofy, malowania, jakieś prezenty i inne przedmioty, będą wchodzić specjalne zadania, a ty będziesz zdobywał punkty za wykonywanie ich i nabijał dokładnie te poziomy. I co ciekawe, również na samym początku tego karnetu, czyli na początkowych levelach, dostaniesz skina awatara Legenda Angi, jednakowoż może on być w powiększonej wersji, bo karnet również taką wersję będzie miał, ale o tym zaraz Ci powiem. Gwarantowanym darmowym przedmiotem według klikerów będziemy mieli dokładnie lotnię Appy, czyli tego śmiesznego bizona, który obecnie jest w kuli lodowej na mapie. Ta lotnia powinna być za skończenie całego tego karnetu bojowego, no i będzie to giga, ale to giga proste. Powiększona wersja karnetu będzie działała tak, że za 1000 vdolców możesz kupić większą wersję i dostaniesz po prostu 2 razy więcej nagród, czyli za każdy poziom, który wbijesz karnetu, dostaniesz jeszcze jedną dodatkową rzecz fajniejszą, czyli jakieś kilofy, malowania, emotki, może więcej lotni, no i prawdopodobnie skina awatara Legenda Angi. Sama kolaboracja trafiła dzisiaj do gry jako już pierwsza część, aczkolwiek finalna część tego eventu trafi dopiero w piątek o 15 dokładnie do gry. Wtedy będzie mini aktualizacja bez pobierania i zrobimy sobie mega mocnego live'a, czyli dokładnie w piątek o 15 widzimy się na mega live'ie, w którym dostanie każdy gracz ten darmowy mini karnet bojowy i wtedy kolaboracja potrwa jakieś 2-3 tygodnie, wejdą też mityki, a teraz powinniśmy już mieć nowe skiny z awatara Legenda Angi. Kolejna rzecz, to odbierz sobie szybko ten darmowy pakiet ze skinem, jest to pakiet z PlayStation Plusa. Jedyne co musisz zrobić, wbijasz sobie na PlayStation, jeśli masz połączone konto, na przykład jeśli grasz na komputerze czy innej konsoli, łączysz sobie konta, wbijasz na PlayStation Store'a i wyszukujesz pakiety Fortnite, dokładnie za 0 zł możesz zdobyć ten pakiet z taką jakby fajną diablicą. Skin jest naprawdę dobry i kosztuje równe 0,00 zł. Następnie klikasz odbierz go, kupujesz go na PlayStation Store za 0 zł, no i po prostu masz ten pakiet w grze na wszystkich platformach, na których masz połączone konto. Kolejna rzecz, czy Kratos po aktualizacji jest usunięty? Absolutnie nie, Kratos po aktualizacji dalej normalnie jest. Jak wiecie, Kratos ma powrócić do Fortnite'a, gdyż znajduje się on w API sklepu z poprzedniego update'u i Kratos jest jedyną rzeczą wraz z Lewiatanem, która nie weszła do gry, pomimo że była w API sklepu, co oznacza, że może on wejść w dowolnym momencie, jak tylko Epic będzie chciało, dlatego że również z API sklepu nie jest on usuwany, no i po prostu będziemy go mieli cały czas, a podczas dzisiejszego update'u Fortnite dał dużo więcej jeszcze kolejnych skinów, które wejdą i dla przypomnienia w tamtym update'cie dostaliśmy również takie rzeczy w API sklepu, jak właśnie Kratos, Lewiatan, jak oczywiście Marshmello, Marvel, skiny wielkanocne i wszystkie inne przedmioty, jak na przykład muzyczne rzeczy, czy właśnie emotki muzyczne i wszystkie rzeczy, jak wiecie, no właśnie w ciągu 2 tygodni wróciły, tak samo obecne zakładki w ciągu 2 tygodni powinny się pojawić, a sam Kratos dokładnie nie wiadomo kiedy się pojawi, może on wejść dokładnie każdego dnia i codziennie do drugiej w nocy siedzę, żeby nagrać wam sklep, jeśli Kratos wszedłby do Fortnite'a, ale również niektórzy spekulują, że może on być 11 kwietnia albo na przykład 20 kwietnia, dlatego że 20 kwietnia mamy dokładnie, uwaga, uwaga, rocznicę szóstą wydania God of War, czyli gry, z której ten skin pochodzi i faktycznie byłaby to mega teoria i napiszcie w komentarzach, czy myślicie, że wtedy Kratos powróci, a czy wiemy coś nowego o Travisie? No właśnie wiemy, że Travis na razie raczej nie powróci do Fortnite'a, faktycznie mamy zaktualizowanego Travisa z początku roku, ale w tym momencie nie ma żadnych nowych informacji o Travisie Scottie, jedyne co wiemy, że Travis jest mile widziany w Fortnite, co potwierdził jakiś czas temu Tim Sweeney, czyli szef Epic Games, ale na razie nie jest to pewne, kiedy by ten skin miał trafić do gry, jednakowoż uważam, że jeśli Travis trafiłby do gry, to pewnie dopiero po wprowadzeniu Kratosa, bo teraz na Kratosie no właśnie ciąży największa odpowiedzialność, żeby wrócił on do sklepu. Kolejna ciekawostka to zaktualizowane nowe zakładki. Zaktualizowane nowe zakładki jeszcze nie wyciekły, ale pojawią się one już niedługo i na dzisiejszym live wieczorem albo jutro dokładniej podam wam, co zostało zupdate'owane. Prawdopodobnie wiele skinów muzycznych powróci do Fortnite'a w kwietniu i z kodem Kamstar2 będziecie mogli je kupić. Dla przykładu będą to na przykład J Balvin, Deki dla Roy, skiny muzyczne, masa emotek muzycznych, na przykład z serii Turn the Music Up, czyli typu emotki Get Greedy czy inne jakieś fajne emoty i to wszystko powinno być w kwietniu. Do tego również Coachella, która powinna pojawić się w kwietniu, a dokładnie w połowie kwietnia, a rok temu również mieliśmy Arianę i być może jakieś inne skiny muzyczne, które faktycznie powróciły. Co do Ariany nie jestem pewny, czy się ona pojawi, aczkolwiek możliwe, że jakieś skiny typu Bruno Mars, Anderson, Ariana też mogłyby wejść albo w kwietniu, albo w późniejszej dacie, bo dokładnie pamiętaj, że Marshmello nie było tyle samo, co Bruno Marsa i Andersona, więc byłby to idealny moment na przywrócenie tych skinów i ciekawostka, że być może otrzymamy nowego darmowego skina dla wszystkich graczy za udział w nowym evencie Rocket Racing. Rocket Racing oficjalnie dostaje drugi sezon w Fortnite, czyli tryb wyścigowy i niektórzy mówią, że skin Matiasa, czyli skin tego takiego fajnego ziomeczki jakby wyścigowego, faktycznie może wejść do Fortnite'a, a praktycznie wszyscy leakerzy ostatnio mówili, że ten skin będzie totalnie darmowym skinem dla wszystkich graczy za sam udział w evencie właśnie Rocket Racing i wtedy faktycznie, jeśli by się to potwierdziło, to bardzo możliwe, że byłby on na przykład jak ostatni skin za wbicie golda na nowym sezonie Rocket Racing albo wykonanie jakichś prostych zadań, bo przypomnijmy, że wszystkie tryby jak na przykład festiwalowy tryb, Rocket Racing czy Lego miały darmowe style do zdobycia, właściwie darmowe całkowicie skiny za po prostu granie tych trybów i bardzo możliwe, że dalej będziemy mieli właśnie te przedmioty no właśnie do zdobywania, tylko że w nowszych wersjach. I osobiście uważam, że faktycznie fajnie, jakby Epic coś nowego właśnie rozdał i również pamiętajcie o tym, że po tym update'cie powinniśmy dostać darmowe przedmioty, które były teraz rozdawane przez Fortnite'a, a nie trafiły one na konta graczy, tak jak na przykład rankingowe parasolki powinny się wreszcie pojawić za ten turniej, gdzie były gwarantowaną nagrodą, 3 ekrany malowania, a od tego również rzeczy ze święta latarni, czyli jeśli bierzecie w jakimś udział na przykład evencie, to powinniście otrzymać właśnie lotnie, kilofy malowania i inne przedmioty i bardzo możliwe, że również jakąś mini rekompensatę, bo Fortnite faktycznie mógłby coś takiego zaraz później dać, ale nie jest to obecnie pewne i zobaczymy, czy faktycznie te rzeczy zostaną od razu po update'cie przyznane. I również ciekawostką jest to, że bardzo możliwe, że niedługo otrzymamy mega mocne rzeczy muzyczne znów, bo będzie wchodził totalnie nowy sezon do Fortnite'a, no właśnie festiwalu muzycznego wraz z nowym karnetem bojowym festiwalu muzycznym i innymi rzeczami. Będzie to już dokładnie chyba trzeci sezon, bo pierwszy był The Weeknd, teraz była Lady Gaga, a trzecim skinem, który wejdzie pod koniec właśnie kwietnia, dokładnie obecnie nie wiemy, co może być, ale prawdopodobnie będzie to kolejny sezon właśnie eventu festiwalu muzycznego i powinien on wejść no właśnie wraz z nowym karnetem bojowym i tam oczywiście jakimś fajnym skinem. Wtedy ten nowy skin dostanie oczywiście również artysta, kolejny skin do sklepu Fortnite, bo to z Lady Gagą czy The Weekndem i miałem przez jakieś pewnie 2 miesiące no właśnie do kupowania z kodem Kamstar2. W tym momencie spekuluje się o kilku postaciach i niektórzy mówią, że może to być na przykład jakaś Taylor Swift, Billie Eilish, czy na przykład nawet mogła być to Ariana w wersji jakiejś nowej Fortnite, miała ona być podobno w poprzednim evencie, aczkolwiek się to nie potwierdziło. Niektórzy również mówią, że mógłby to być Travis Scott, aczkolwiek tu nie ma żadnego powiązania i wydaje mi się, że Travis nie będzie w wersji karnetu festiwalu muzycznego, gdyż ten skin jest tak dobry, że Epic prawdopodobnie wolałby go po prostu dać normalnie do sklepu Fortnite, nawet w nowej wersji. A ty pamiętaj, strzel łapeczkę w górę, subika, kodzik Kamstar w sklepie, jeśli jesteś szefem, zapisz się do konkursu i wbij na Twitcha i poprzednie filmy na tym kanale. Widzimy się na live, trzymajcie, cześć!